Witajcie moi drodzy dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj na moim kanale jest odcinek charytatywny sponsorowany przez Szymona Goławskiego. Dzisiaj drapiemy zdrapeczkę Lucky 777. Szymon zechciał dzisiaj zasponsorować zdrapkę na dzisiejszy draping. Cała kwota wydrapana z tej zdrapki pójdzie na cele charytatywne. Spytacie się, jak do tego doszło? Jaki draping charytatywny? Moi drodzy, jakiś czas temu organizowałam dedykację dla moich widzów. Moje bąbelki kochane, niektóre wydrapały więcej niż 10 zł. Znaczy ja wydrapałam, ale z dedykacją dla nich. I taki prezent zrobiłam dla widzów. Jeżeli ktoś wygrał, wygrał. No, ta zdrapka wygrała z dedykacją u konkretnej osoby powyżej 10 zł, to ta osoba dostawała, jeżeli się zgłosiła oczywiście, ode mnie upominek. Ale że ja organizowałam cały ten konkurs sama, żadnego wkładu nie wkładaliście w to, no to zaproponowałam, że może wpłacimy te pieniążki jednak na cele charytatywne. Jeżeli ktoś wybrał prezent, to oczywiście ten prezent mu się należał, bo ja tak obiecałam na początku dedykacji i po prostu list poszedł. Dzisiaj pójdzie. Jeżeli widzicie ten odcinek, to znaczy, że listy poszły. Ale moi drodzy, jeżeli ktoś powiedział, że chce cel charytatywny, no to oczywiście też dostanie prezent ode mnie. Nawet powiem, że większy, bo dobro zawsze wraca. No. A Szymon chciał dostać prezent, ale chciał też coś wpłacić charytatywnie, więc ta zdrapeczka będzie właśnie przeznaczona na ten cel charytatywny. Szymonie, ja wybrałam za Ciebie. Cała wydrapana dzisiejsza kwota będzie to kwota przeznaczona na Fundację DKMS, z którą czuję się związana. A dlaczego? No to tutaj link macie na górze. A więc moi drodzy, już niedługo na pewno dojdą przesyłki do dwóch dziewczyn tutaj z YouTube'a, do Ani i do Eweliny, do Ani z kanału Ania Drapie i do Eweliny z kanału Beauty Świat. Moi drodzy, Ewelina zechciała, żebym wpłaciła jej tak jakby wygraną na schronisko w Radysach. I owszem, to zrobiłam.
Po prostu jak przeczytałam o tym schronisku, to mi włos stanął dęba. I zostawiam link na dole, jeżeli ktoś by chciał wpłacić jakiekolwiek pieniążki na to schronisko. Ania mi nie dała jednoznacznej odpowiedzi, na co by chciała przeznaczyć pieniążki. Ważne, że cele charytatywne i ja oczywiście wybrałam DKMS i te pieniążki poszły. Osoby, które nie zgłosiły się po odbiór nagrody, no to mówi się trudno. Ja te pieniążki, które bym przeznaczyła na ich cele charytatywne, po prostu przesyłam w całości do schroniska w Radysach. Ewelina miała świetny pomysł z tym schroniskiem. Naprawdę, pomagajmy braciom mniejszym, nie zapominajmy o nich. Karma zawsze wraca. Dobra, kochani, sprawdźmy teraz, ile wydrapę i ile pieniążków wpłacę na DKMS. Jeżeli, moi kochani, będzie nawet pustak, to i tak pieniążki zostały wpłacone, tak jakby Szymon chciał, żebym wpłaciła na cele charytatywne. A więc, kochani, pozdrawiam. Buziaczki. Do zobaczenia. Do usłyszenia, bo zaraz drapiemy. Dobra, kochani, no to zaczynamy drapać. Jak zauważyliście, jest troszeczkę ciemniej niż gdy nagrywałam wstęp, a to dlatego, że jestem bardzo ciekawa. Nie chcę już na następny dzień czekać, a nie miałam czasu nagrać, bo nie miałam ciszy w domu. Dopiero wieczorkiem nagrywam. Zobaczmy, czy Szymon miał dobry pomysł, żeby to 10 zł zainwestować w zdrapkę. Ja jestem królową przegrywów. Nie gwarantuję <laughs> tutaj, że będzie jakaś wygrana, no ale może na taki szczytny cel lotto się zlituje. Dobra, sprawdzamy w bonusie, czy mamy coś. Mamy truskawę. No to nas truskawa nie urządza. Dobra, wygrywające liczby są to 25, 09, 42, 8 i 35. O nie, coś mi się stało. Chyba mi się bateria rozładuje. A! Dobra, kochani, jestem z powrotem i zaczynam drapać z powrotem. Dobrze to powiedziałam? Tak się zrymowało, bez sensu. Dobra. Myślałam, że mi padnie bateria. Wiecie, to 30 sekund i wyłączy ci się telefon. Taki dreszcz się czuje i przez te pół minuty trzeba znaleźć ładowarkę. Jak nie, no to pada telefon. No ale okej. Sprawdzamy. Ile tu mamy? 32. U, nie ma, a szkoda. Słuchajcie, 20 tysięcy na cele charytatywne, no grubo by było. <laughs> Ale deal to deal. 0, 6, 12, nie mam. Kurczę, ej, 33 nie mam. 13 też nie mam. 36 nie ma. Ej, jakąś chcemy tu wygraną. 48 też nie ma. 45. Moi drodzy, nie wiem, czy to jest dobry znak, ale tak, przed chwilą rozładowałby mi się o mało co telefon. I teraz skończyła mi się w ogóle pamięć w telefonie i mnie tutaj ucięło. Tu drapałam, drapałam, a tu bęc. Dopiero się skroiłam, że nie działa. <laughs> Dobra, sprawdzamy. Drapiemy i sprawdzamy dalej. Ej, też nie mamy 49. Póki co nic nie wygraliśmy. 29, 46, 38, 17 i 37. Oj, chyba nic nie ma tutaj. Niedobrze. Niedobrze. No, trzy różne literki kontrolne. A szkoda, moi kochani, szkoda wielka. No nic, Szymonie, dziękuję za ten gest, że w ogóle, no, tutaj zasponsorowałeś tą zdrapkę. No nie udało się nic wygrać konkretnego, nic nie ma tu, no ale no cóż, tak miało być. Bardzo się cieszę, że no, wymyśliłeś taką formę no, jakiejś pomocy charytatywnej, no kanał zdrapkowy, no i chociaż tyle ten hazard no, poszedł by nie na marne, prawda? No ale nie ma, niestety jest pustak. Moi drodzy, serca duże, dużo serc tam dla Szymona za ten gest, za wszystkich moich tutaj widzów, którzy chcieli wesprzeć jakąś fundację charytatywną. Ślę wam buziaczki. Mam nadzieję, że będziecie również <laughs> robić dobre rzeczy, bo to tak jest. Jedna osoba jest dobra i to dobre ziarno rozsiewa wokół siebie, a później można widzieć plony. <laughs> No, tak w skrócie mówię. Dobra. Dobra, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia albo do zobaczenia w kolejnym odcinku zdrapkowym. Pa!